Nasz dzisiejszy rytuał nie odbywa się w klasycznym kręgu, odbywa się w kręgu, który ustanowił nam wieniec. Od najdawniejszych czasów wieńce służyły do tego, ażeby palić w nich świece. Głównie dlatego, że wówczas każdy składnik, z którego składa się wieniec, z którego go stworzono, dodaje Ci Twojej własnej magii i swojej własnej magii do tego, ażeby Twój czar poszedł jak najpiękniej. W związku z tym my w naszym wieńcu mamy m.in. dziką różę, odrobinę jarzębiny, oczywiście żołędzie, jest trochę piór, są kasztany i są miniaturowe dynie. W związku z tym, słuchajcie, będzie to wspaniały czar na powodzenie. Będzie to naprawdę bardzo prosty czar, ale pamiętajcie o tym. Do tego czaru potrzebujecie jedynie białej świecy, takiej samej ilości ziemi, jakiej ilości wody, czyli zobaczcie, u nas to są te dwa kieliszki, a następnie świecy funkcyjnej, która jest zawsze potrzebna i która nie ma innej roli niż odpalanie wszystkiego, co znajduje się u Was na ołtarzu, i jakieś źródło dźwięku. Uwaga! Źródło dźwięku to może być dzwonek koshi, który przygotowałam ja, to może być Wasza ulubiona piosenka, to może być dowolna inna rzecz, którą wydasz dźwięk. Ważne jest, by to był jeden z Twoich ulubionych dźwięków, więc w trakcie tego rytuału możesz puścić piosenkę. Pamiętajcie o tym, że jest to rytuał na powodzenie, więc to Wy ustalacie, w jakiej intencji zapłonie Wasza świeca. Świeca może być biała lub z pszczelego wosku. Słuchajcie, zaczynamy. Otwieram ołtarz bezpiecznym pentaklem, który pod auspicjami duszy łączy w działaniu cztery ludzkie żywioły. Więc żywioł światła przewodzi wszystkiemu, co w Tobie wodą, wszystkiemu, co w Tobie ogniem, wszystkiemu, co w Tobie powietrzem, wszystkiemu, co w Tobie ziemią. Aniołowie i archaniołowie siedmiu boskich promieni, wzywam Was w ten czas, w to miejsce i w te okoliczności. I proszę Was o to, by ta świeca zapłonęła za moje powodzenie w sprawie i tu wymień swoją intencję. Dla mnie będzie to sprawa rozwoju Akademii Ducha. Naszym światłem jest ta intencja. W imieniu światła we mnie, w imieniu światła, którego krople noszę w sobie przez całe życie, w imieniu światła, które zwane Bogiem i źródłem, a którego kropla znajduje się we mnie. Nadaję tej intencję tej świecy. Proszę o to, by za powodzenie tej misji płonęła.
Dołączam również żywioł wody. Archaniele Rafaelu, Ty, który pilnujesz żywiołu wody, przybądź do nas i spraw, by wszystkie emocje, które doprowadzą nas do sukcesu, zaczęły wydzielać się już teraz. Spraw, by wszystkie okoliczności, które są tak bardzo istotne w tym czarze, ułożyły się dokładnie tak, byśmy z tego miejsca doszli prosto do sukcesu. Najpiękniejszego i najpełniejszego sukcesu, jaki możemy sobie wymarzyć, lecz i nawet do takiego, o którym nie mieliśmy wcześniej czelności marzyć. I zapraszam tutaj Ciebie, Archaniele Urielu na północy, Ty, który opiekujesz się ogniem, zaopiekuj się ogniem naszej świecy, ażeby to, w jaki sposób ona ulega tu dematerializacji, natychmiastowo przełożyło się na materializację naszych celów w rzeczywistości. Niech ten święty ogień spali w sobie i ujmie w sobie każdą przeszkodę. Niech ten święty ogień oczyści wszystkie intencje wokół tematu. Niech ten święty ogień oczyści wszystko to, co do tej pory przeszkadzało nam w osiągnięciu sukcesu. Niech ten święty ogień zabierze wszystko to, co naplątane, narzucone, lecz nieważne i niechciane. I wzywam tutaj Ciebie, Archaniele Michaelu, a Ty zaopiekuj się naszą ziemią. Ty zaopiekuj się całą materią, która nas otacza, całą materią, którą tworzymy, całą materią, która za naszym pośrednictwem wydostaje się na ten świat i nosi nasze znamiono. Proszę o to, Archaniele Michaelu, ażeby ta materia stała zawsze po naszej stronie i żebyśmy my, jako istoty złożone ze światła i z materii, mogli w sposób piękny i obfity przechodzić przez tę rzeczywistość, zdobywając kolejne doświadczenia i wzbogacając swoją duszę o najpiękniejszy możliwy efekt życia. I wzywam tutaj Ciebie, Archaniele Gabrielu na zachodzie. Ty, który władasz żywiołem powietrza, Ty, który opiekujesz się naszymi myślami, Ty, który opiekujesz się każdym słowem i każdą afirmacją. Proszę Ciebie o to, by ten święty żywioł dołączył do reszty i uruchomił czar. I proszę Ciebie o to, by nasz żywioł powietrza, żywioł dźwięku, żywioł słów połączył się z żywiołem emocji w tej melodii, którą Wam powierzam, w tej melodii, którą Wam oddaję, w tej melodii, którą wprowadzam na ołtarz i która od tej pory, aż po kres czasów, bądź po kres mojej decyzji, przywodzić będzie na myśl ten czar. Tym czarem będzie we mnie brzmiała, tym czarem będzie dla mnie w świecie. Wszystkie żywioły łączą się w tańcu.
Emocje dołączają do materii. Materia dołącza do myśli. Wszystkie łączą się w płomieniu ognia, który płonie w intencji. Aniołowie i archaniołowie siedmiu boskich promieni. Otwieramy na wasze wskazówki swoje uszy, ażeby tym zmysłem w pełni czerpać wszystko to, co macie nam do powiedzenia, ażebyście i wy, istoty świetliste, mogli oglądać nas szczęśliwymi, a nasze dusze w pełnym spełnieniu. I otwieramy na was również swoje oczy, ażeby każdy z nas widział te wskazówki w swojej rzeczywistości, ażebyśmy nie przeoczyli żadnej z podpowiedzi Wszechświata, które jak drogowskazy ustanowione są na naszych drogach, ażebyśmy zawsze idąc nimi dotarli do celu. Do celu, w imieniu którego zapaliliśmy dziś świecę i poprosiliśmy Was o wsparcie w energii i w materii. Otwieramy na Was swój węch. Otwieramy na Was swój dotyk. Otwieramy na Was swoje postrzeganie. Otwieramy na Was swój smak. Otwieramy na Was swoje emocje. Ażebyście poprowadzili nas najpiękniej do celu, ku naszemu największemu i najpiękniejszemu sukcesowi. Dokładnie takiemu, który wymarzyła sobie nasza dusza. Aniołowie i archaniołowie, otwieramy się na wszystko, co pragniecie nam powiedzieć, ażeby dojść do celu, ażeby osiągnąć sukces, ażeby przyjąć w swoje ramiona całą pomoc Wszechświata, którą On dla nas ma. A wszystko, co złe, niech wsiąknie do ziemi. A wszystko, co złe, niech się w dobre zamieni. A wszystko, co złe, niech wsiąknie do ziemi. A wszystko, co złe, niech się w dobre zamieni. A wszystko, co złe, niech wsiąknie do ziemi. A wszystko, co złe, niech się w dobre zamieni.
Aniołowie i archaniołowie siedmiu boskich promieni. Gdy ogień pochłonie te świece, uczyni naszą energię materią, naszą intencję planem, nasze życzenie ścieżką, na której wydarzy się wszechświat dla nas. Prosimy o to, by wszystko, co się wydarzy, było zgodne z najwyższym źródłem, zgodne z planem duszy, nie krzywdzące żadnych innych osób ani istot, a przede wszystkim, by dało nam szczęście. Taka jest moja wola, taka jest moja prośba i tak niechaj będzie. Dokonało się. Życzę Wam, żeby i Wasz czar został dokonany. Zapraszam do wspólnego czynienia. Dziękuję za uwagę.